Witam serdecznie, moi drodzy, z tej strony Łukasz M. Na dzisiejszym odcinku otworzymy sobie całego display boxa z obecnej kolekcji Topps Match Attax sezon 23-24. 24 paczuszki w tym boksie po 12 kart. Liczymy oczywiście na Erlinga Haalanda. Chciałbym trafić jeszcze taką jedną kartę co najmniej. Ostatnio wymieniłem się właśnie za Haalanda, więc pora na kolejne trafienie. No i oczywiście będziemy liczyć też na jakieś inne fajne karty. Czy to Black Age Edition, czy to Pro Elite, albo Energy. Ok, mamy boksik, saszetki i lecimy. Krystale też będziemy osobno odkładać. No i sprawdzamy, czy nie będzie gdzieś jakiegoś autografu, bo to też można przeoczyć w tych saszetkach. Guardian Ramsdale z Arsenalu, Cult Hero Koeman, Barcelona i Klub 100 Bastoni z Interu. Tutaj mamy dwa kodziki i pierwsza już jest, moi kochani, ekskluzywna karta, a jest to Luka Sucic Pro Elite, zespół Salzburga. Tutaj mamy Salaha z Liverpoolu, Playmaker i Next Gen Tel. Jak tam, moi kochani, u Was sytuacja wygląda z tą kolekcją? Macie ją zebraną już całą, czy jeszcze coś Wam brakuje? Bo ja mam dużo powtórek, więc jeżeli ktoś coś potrzebuje, to dajcie znać, coś wymienimy, coś odsprzedamy. Logo Barcelony. I tutaj mamy Guardian Wan Bissaka, Manchester United, Legendary Moment Wayne Rooney, Manchester United i Kevin Trapp, Heritage, Eintracht Frankfurt. I mamy pierwszego krystala, a jest to Timber z Feyenoordu. Dodatkowo Playmaker Neymar z Paris Saint-Germain i Man of the Match Mario Götze, Eintracht.
Logo Realu. Tutaj mamy Playmakera Fornalsa z West Hamu, Next Gen Kiwior i kolejna karta Klub 100 Saka z Arsenalu. Guardian Ter Stegen z Barcelony, Man of the Match Pedri Barcelona i Ciro Immobile Lazio. Logo Atletico i tutaj Crystal Klaassen z Ajaxu. Kimmich Eliminator i Carragher Cult Hero Liverpool. No i będzie tam karta Energy, a konkretnie Mbappé. Pięknie. Mamy drugą ekskluzywną kartę w tych saszetkach Mbappé Energy. Dodatkowo Oyarzabal, Finisher Nunes i Man of the Match Valverde. No to zostaje jeszcze jakaś karta Black Age Edition do kompletu i teraz będzie. Więc cała strona tutaj, powiem Wam, fajne karty powpadały. I mamy Gabriela Jesusa z Arsenalu. Logo Paris Saint-Germain, Eliminator Martinez z Manchester United, Next Gen Duranville i Dedic Heritage Salzburg. Aha, tutaj. Celtic Taylor Crystal, Guardian Donnarumma i Legendary Moment Steven Gerrard. Logo Bayernu, Bowen Finisher i Man of the Match Oblak Atletico. Butler, Thiago Alcantara, Liverpool, Next Gen Bajcetic też Liverpool i Iglesias Heritage Real Betis.
Logo Borussii i tutaj kapitan Hradecki, Bayer Leverkusen Crystal, finisher Rashford, man of the match Verratti, Paris Saint-Germain. I lecimy teraz drugą kubkę. Lipsk, finisher Morata, Atletico, man of the match Davis, Bayern i Tadic, Heritage Ajax. Z Benfiki mamy Angela Di Maria na karcie Crystal, Butler Özcan, Borussia, Next Gen Sesko, Lipsk. Logo Bayeru Leverkusen, Playmaker De Bruyne i Legendary Moment Ronaldinho. No coś jeszcze tutaj by musiało fajnego wpaść z tej strony w saszetkach. Butler, Bruno Guimaraes, Newcastle, Man of the Match Brandt, Borussia i Hradecki, Heritage Bayer Leverkusen. Już chyba wpadła ta karta wcześniej. Logo Feyenoordu i tutaj mamy Olmo, Crystal, Finisher Vinicius Real i Knauf Next Gen Eintracht. Saliba Eliminator Arsenal i Man of the Match Gvardiol Lipsk. Logo Eintrachtu. Tutaj mamy Butler Llorente z Atletico, Alonso Cult Hero, Pepe Heritage Porto. Mamy Grimaldo Crystal, Finisher Haller i Man of the Match Tapsoba Bayer Leverkusen. No i kończymy pomału. Trzy saszetki zostały. Czy coś tutaj jeszcze będzie? Eliminator Akanji, Legendary Moment Zinedine Zidane, Klub 100 Haaland.
Pope, Guardian, Newcastle, Hložek, Next Gen, Bayer Leverkusen i Normand Heritage Real Sociedad. I ostatnia saszetka. Coś tu jeszcze będzie. Rashford, Black Age Edition, Manchester United, logo Benfiki, Hummels na karcie Crystal, Rudiger Eliminator i Man of the Match Danilo Pereira z Feyenoordu. A więc reasumując, w tych 24 saszetkach mieliśmy jedną kartę Energy, jedną Pro Elite, dwie Black Age Edition i w sumie 8 kart Crystal. Więc co trzecia saszetka to był Crystal, a tutaj co szósta był jakiś hit. Także dajcie znać, moi kochani, co myślicie odnośnie dzisiejszych trafów z odcinka. Ja Wam dziękuję za oglądanie. Pozdrawiam, trzymajcie się i cześć!